Je Panie Jezu Chryste, zmartwychwstały Zbawicielu, Ty, który pokonałeś śmierć i otworzyłeś bramy życia, przychodzimy dzisiaj do Ciebie w radości i wdzięczności. Zgromadzeni przy tym stole, w dzień święty, dzień Twojego zwycięstwa nad ciemnością, dzień światła, nadziei i nowego początku. Chcemy uczcić Twoje zmartwychwstanie i zaprosić Cię, byś był gościem pośród nas. W tej chwili ciszy zatrzymujemy nasze serca, by przyjąć Twoją obecność, która przemienia wszystko, czego dotknie. Niech ta modlitwa będzie darem, prostym i szczerym, złożonym Tobie, Panie życia. Boże, Ojcze Wszechmogący, Twój Syn, nasz Pan Jezus Chrystus, w poranek wielkanocny zwyciężył śmierć i przyniósł światu życie, które nie zna końca. Prosimy Cię dziś w imię Jego zmartwychwstania. Pobłogosław ten stół i wszystkie potrawy, które z miłością zostały przygotowane. Pobłogosław tych, którzy je przygotowywali, matki, ojców, babcie, dzieci, dziadków, wszystkich. Pobłogosław każdy chleb, który przypomina nam o ciele Chrystusa. Każde jajko, znak nowego życia, każde danie, owoc pracy rąk ludzkich i Twojej hojności. Spraw, aby pokarm ten stał się dla nas nie tylko źródłem siły, ale też znakiem jedności, pokoju i Twojej obecności w naszej codzienności. Niech każdy kęs przypomina nam, że prawdziwym chlebem życia jesteś Ty, Panie, a najgłębszy głód serca nasycić możesz tylko Ty sam. Panie Jezu, który narodziłeś się w rodzinie i żyłeś w niej przez lata, bądź obecny także w naszej rodzinie. Bądź w naszych słowach, aby były pełne łagodności i szacunku. Bądź w naszych spojrzeniach, abyśmy patrzyli na siebie z miłością. Bądź w naszych gestach, aby niosły pokój, nie gniew. Bądź w chwilach radości i w momentach kryzysu, bo Ty jesteś tym, który nigdy nie opuszcza. Bądź pośród nas, gdy jesteśmy razem przy stole i wtedy, gdy się rozchodzimy, do obowiązków, szkół, pracy, do życia. Zachowaj nasze dzieci w czystości i prawdzie. Umacniaj nasze małżeństwa w wierności i cierpliwości. Daj starszym siłę, by błogosławili młodszych, a młodym, by z pokorą przyjmowali mądrość starszych. Niech nasz dom będzie domem modlitwy, schronieniem dla złamanych, światłem dla zagubionych. Panie życia i śmierci, dziś, gdy wspominamy Twoje zmartwychwstanie, z wiarą oddajemy Tobie naszych zmarłych, rodziców, dziadków, krewnych, przyjaciół, wszystkich, którzy odeszli w ciszy, bez pożegnania, w samotności. Wszystkich, którzy cierpieli, chorowali, czekali.
i odeszli z nadzieją na życie wieczne. Niech Twoje zmartwychwstanie będzie dla nich światłem, które nigdy nie zgaśnie. Niech Twoje miłosierdzie ogarnie ich duszę, a radość Twojego królestwa będzie ich wiecznym domem. Wierzymy, że w Tobie nie ma śmierci, jest tylko przejście. Z ciemności do światła, z czasu do wieczności. Panie Jezu, zwycięzco śmierci, patrzymy na świat, który wciąż potrzebuje Twojego zmartwychwstania. Prosimy Cię za tych, którzy cierpią z powodu wojny, głodu, prześladowań. Za Kościół, by był wierny Twojemu słowu, ubogi w duchu, bogaty w miłość. Za papieża, biskupów, kapłanów, siostry zakonne, by ich życie było świadectwem. Za tych, którzy utracili wiarę, byś ich odnalazł, dotknął i uzdrowił. Za dzieci, które jeszcze Cię nie znają, i za starców, którzy czekają na spotkanie z Tobą. Za samotnych, porzuconych, zapomnianych, bądź dla nich światłem. Panie, świat potrzebuje pustego grobu, potrzebuje Twojej nadziei. Przyjdź i odnów oblicze tej ziemi. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za dar Twego zmartwychwstania, za to, że śmierć nie ma ostatniego słowa, za to, że nawet noc staje się jasna, gdy jesteś z nami. Niech nasze serca dziś śpiewają. Alleluja. Niech nasze domy napełni pokój. Niech nasza miłość będzie odpowiedzią na Twoją miłość. Pozwól nam w prostocie i radości świętować dziś zwycięstwo życia. Z Tobą, w Tobie i przez Ciebie, na wieki wieków. Amen. Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.